Cześć siemanko, z tej strony Grabameister, a to już jest trzeci opening E Z Skins Opening, te majstrowe openingi. Y, Dzisiaj otworzymy trzydzieści skrzynek operacji Vanguard, które mam zakupione już, więc y, tak więc bez zbędnego gadania możemy zaczynać opening. Pierwsza skrzyneczka i jak zwykle milczymy. Dobra, odezwę się w końcu, bo nudno mi tak siedzieć i nic nie mówić. Widzi, po, w poprzednim openingu, jak żeście widzieli, trafiłem dwa noże, co jest y, małą niespodzianką dla mnie, bo nigdy wcześniej tak y, dobrze nie udawało mi się trafiać tak dwóch noży na openingu. Te noże to y, bagnet y, y, niebieska stal, y, przetestowany w boju, y, a także y, karambit y, marmurkowy gradient fabryczny nowy. O proszę, pierwszy różowy skin. Y, więc nie ma tragedii, tak naprawdę nie ma tragedii. No dobra, ale dość tego gadania, otwierałem po prostu skrzynki. Glock osiemnaście Grinder. No i wiem, że lubisz tą serię, więc postanowiłem tak naprawdę zrobić niespodziankę w postaci tego, że będę te openingi nagrywał troszeczkę częściej, po małej ilości skrzynek, bo to dużo nie kosztuje. O, jest kar, jest w końcu y, różowy skin, drugi dzisiaj. Liczę na nóż oczywiście, chociaż będzie ciężko. Skrzynki rewolwera to są moje szczęśliwe skrzynki. Highwayman. Jest coś dobrego w końcu na kontakty pójdzie. To później. Poproszę kosę, która właśnie przyleciała. Griffin. Bardzo fajna emka, bardzo fajna emka, podoba mi się. Być może Yy, chcę jeszcze jedną kosę. Kosę poproszę, no. Chociaż czerwony skin, Gaben, ja cię po prostu błagam na kolanach. Błagam cię na kolanach, proszę. Właśnie teraz to robię, proszę cię. Inwestuję w ciebie, a ty mi się tak odpłacasz, wiesz co? Nie lubię cię. Mm. Mogłem, mógłbym jeszcze porozmawiać, no ale no, o czym mam rozmawiać? Yy, yy, no nie wiem, no sam nie wiem, o czym mógłbym pogadać jeszcze. No przede wszystkim to, że poprzedni opening był najlepszym openingiem, jaki zrobiłem w tej całej serii. Mam nadzieję, że takie openingi jeszcze się kiedyś zdarzą. No, mam taką nadzieję, bo wiecie, dwie kosy podczas jednego openingu to jest rzadkość. Prawie nigdy nie udało mi się takie, to była pierwsza taka rzecz, yy, którą yy, właśnie nagrałem na YouTube, YouTubie. Oczywiście yy, sam yy, chciałem jeszcze jedną kosę tutaj trafić w tych, w tych skrzynkach, chociaż łatwo nie będzie, bo tutaj są takie fajne skiny. O nie, tam zawałowiec był. Chociaż wszystkie skiny tutaj są spoko, ale wolałbym te lepsze oczywiście, wszystkie są spoko, ale te lepsze są jeszcze lepsze, więc te czerwone, różowe noże są fajniejsze tak naprawdę. Nożami można zabijać. Sam też zabijam z noża. To nie ma większego sensu tak naprawdę. Chcę nóż i tyle. Nie ma o czym rozmawiać. Więc to Gaben, jak mielesz kosy, to więcej nie będę robił openingów. Nie będę cię kupował skrzynek, tylko u kogoś innego mi będzie je wysyłał. Bazyliszek Statak. Super, fajna, fajna M K. Może sobie ją wyekwipuję, może będę nią grał. O nie, siedem skrzyneczek tylko zostało już. No nie. Liczmy na coś dobrego. No, bazyliszek. A teraz milczymy. Czekam na dobry skin. Nie, why, dlaczego? Po prostu nie chcesz dać kosy, Gaben. Serio? Trzy takie same skiny pod rząd.
Serio, czwarty! To jest chyba jakaś inwazja tego skina po prostu. Cztery razy ten sam skin, to jest coś niesamowitego. And the last case, my friend. Last case, my friend. Um, chciałem coś dobrego, poproszę. Ale dostałem Delusion. Nie, strzałkę dostałem. Tak więc przechodzimy do kontraktów, moi drodzy. Wystarczy na nogach. No więc to by było na tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Yy, może jeżeli chcesz być na bieżąco, jeśli chodzi o mój kanał, to go zasubskrybuj. Yy, a w a pod w komentarzach możecie pisać, jakie skrzynki otworzyć następnym razem, ile mam ich kupić i otworzyć. Yy, a to by było na tyle. Na razie, cześć!